Święty Jan Chrzciciel obchodził całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte stają się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. W parafii świętego Piotra i Pawła Apostołów w Zawierciu mieszka ponad 3000 ludzi. Nasza parafia obejmuje 68 ulic. Ci ludzie mieszkają w różnych miejscach, w bardzo wysokich blokach, w których jest winda, i w mniejszych budynkach czteropiętrowych. I mamy też stare, poprzemysłowe dzielnice. A więc z tych wszystkich miejsc, z bloków, z mieszkań, nawet z prywatnych domów, ludzie codziennie gdzieś wychodzą. Mają swoje drogi. I dzisiaj święty Jan Chrzciciel zadaje nam adwentowe pytanie, dokąd najczęściej te drogi nas prowadzą? Czy to są drogi, które prowadzą nas do Boga, do domu Bożego, do Kościoła? Czy wiecie na przykład, że co niedziela do naszej parafii przychodzi na niedzielną Eucharystię tylko około 13% mieszkańców? A więc większość jakby już zapomniała swoich dróg do Kościoła. Jak to jest z tymi naszymi drogami? Adwent to wielkie wołanie: prostujcie drogi dla Pana. Jak prostować takie drogi? Najpierw święty Jan Chrzciciel mówi, że one są różne. To są drogi krzywe. I chodzimy czasem takimi krzywymi drogami. Może czasem wychodzimy i mamy świadomość, że chcemy iść w stronę dobra. Ale zawsze gdzieś mamy odskoki w bok. Są też takie drogi wyboiste. I czasem nasze życie jest takie pełne przeszkód. Ale czy nie warto w niedzielę dla Boga pokonać mnóstwo przeszkód, żeby się z Nim spotkać na Eucharystii? Prorok Izajasz też do nas mówi, że w Adwencie mamy wyrównywać drogi. Kiedy w naszym życiu pojawią się doły, to trzeba je zakopać. Są czasem takie doły, kiedy jesteśmy zdołowani, smutni, zrozpaczeni, pełni niechęci do życia. Koniecznie trzeba takie doły zakopać.
Ale też są i takie momenty, kiedy w naszym życiu jest pełno takich gór pychy. Kiedy sobie mówimy, a po co mi Bóg, po co mi Kościół, ja wiem najlepiej, jak żyć, ja sobie dam radę ze wszystkim, nie muszę słuchać przykazań, nie muszę słuchać Boga. To jest taka góra naszej pychy. Trzeba koniecznie te góry zrównać. Prostujcie drogi dla Pana, ale najpierw pomyślcie, jadąc windą w swoim bloku, idąc po schodach, czy wasze drogi naprawdę prowadzą was do Boga?